Serwus, wstałem fragment sesji coachingu, który zawiera odpowiedzi na mega częste, mega popularne, bardzo powtarzalne problemy graczy. No i nie przedłużam, po sobie jakiś ślad i zapraszam do oglądania. Rozumiem, że przez te dymy nie stawiasz warda level jeden. Czy nigdy nie stawiasz level jeden warda?
Praktycznie nigdy nie stawiam warda level jeden.
Okej, a jeżeli nie stawiasz warda level jeden, to w jaki sposób chcesz go postawić potem? W sytuacji, w której crash wave'a musi się przełożyć na poke melee matchup. Jeżeli twój crash wave'a się nie przełoży na poke, to na bounce melee champion zazwyczaj ma już łatwo, jeżeli nie dostanie poke'u. Więc jeżeli nie chcesz postawić centralnie na kurakach, czyli zobacz, jak będzie wyglądać linia. Na początku slow pushujesz, prawda? Zaczynasz pushować, slow pushujesz, zbierasz coraz większego wave'a i to podchodzi pod tower. I pod tym towerem musisz poke'ować przeciwnika, inaczej on na bounce będzie miał łatwo, więc on musi dostać w tym momencie damage, kiedy to skraszowało.
Mhm.
Jeżeli więcej damage'a wrzucisz, skraszuje dwójka, jeżeli mniej, albo ona odchudza trójka i potem czwórka, piątka będzie powoli wracać. I teraz ona musi dostać w tym momencie crasha, ona musi dostać damage, bo inaczej na bounce mają łatwiej, bo ma więcej minionów po swojej stronie, szybciej dostaje level, już ciężko ci będzie wtedy. Więc ten moment nie może zostać użyty do tego, żebyś poszedł i postawił gdzieś głębiej wardy, bo inaczej trolujesz sobie linię. Więc jedyny sposób byłby taki, że stojąc tutaj, rzucasz sobie przez ścianę na kuraki w momencie crasha drugiego, trzeciego wave'a.
Mhm, dobra.
Więc jeżeli to nie jest to, co chcesz zrobić i to nie jest satysfakcjonujące, tylko chcesz mieć value warda trochę większe niż po prostu kuraki gdzieś tam później, no to stawiaj level jeden.
Nie. O okej, widzę. Ja zwykle stawiam wa warda tak, że jest gdzieś ten tam dwa czterdzieści plus minus i stawiam warda na wejściu do dżungli przeciwnika od strony, gdzie jest mój dżungler. To tak, gdzie mój dżungler aktualnie idzie czyścić.
Tylko problem polega na tym, że jeżeli ty to robisz w tej minucie, w której ty powiedziałeś, to to jest moment, w którym twój wave dokraszował. Oznacza to, że zamiast bić przeciwnika pod towerem, ty po prostu idziesz na spacer i oddajesz całą presję z linii, w wyniku czego potem będzie ci bardzo ciężko grać swoją linię.
Tak, to
Bo to jest dokładnie ten moment, kiedy powinieneś poke'ować.
Okej, tak i
W przypadku, kiedy grasz na, wiesz, Qiyany, Zedy, Fizy, te wszystkie mel melee czempiony, które w ciebie wchodzą, no to musisz wykorzystać to okienko, kiedy ty masz bardzo dużo wave'a po swojej stronie i przeciwnik jest pod towerem under level bardzo często nawet, na początku, żebyś ty go spoke'ował, bo jak go nie spoke'ujesz wtedy, to potem on może w ciebie zall-inować na bounce już. Bo mm, to, co mówisz, to nie jest bezwartościowe zagranie, które nic nie daje, nie? Pod kątem warda, tylko problem pojawia się wtedy, że jak to zrobisz, to często zintujesz sobie linię. A jeżeli nie chcesz intować linii, to często musisz na tym crashu zrobić leada H P-ków z tego, że masz yy, większego wave'a po swojej stronie, a przeciwnik jest zlokowany w animacji pod towerem, żeby dobijać.
Okej, to Mhm.
Więc yy, po prostu nie masz timera, żeby zejść głęboko i postawić tego warda. A jak to robisz, to często będziesz po prostu intował linię.
E Dobra, a co do tego warda level jeden, jakbyś mógł mi wyjaśnić, stawiam go, dajmy na to na powiedziałeś na kurakach, tak?
Może nawet zobaczymy to w tej grze. Chociażby. Jeżeli to nie jest risky, żeby tam wejść, to tak.
Co ja mam wtedy z tego warda wyciągnąć? No bo okej, wiem, gdzie będzie dżungler, zo zobaczę go na tych kurakach, zakładam, że pewnie pathuje w przeciwną stronę.
Mhm. Patrz na to. Masz tego warda tutaj, tak? On jest jeden dwadzieścia, powiedzmy, postawiony. No teraz jakie są opcje pathingu? No jeden pathing to będzie taki, że po prostu robi ktoś tak i czy wtedy go zespotujesz? Zespotujesz. Zdążysz. Jeżeli on zrobi tak i skipnie golemy, tym bardziej zespotujesz. Jeżeli on zacznie od kuraków, też zespotujesz, oczywiście. Jeżeli go nie zespotujesz, to co to znaczy? Że zaczął tu.
No za dziwnej.
Więc Jeżeli postawisz warda odpowiednio late, jeden dwadzieścia lub później, ale raczej jeden dwadzieścia, żebyś zdążył na linię przyjść i tak dalej i być od razu, a nie, że ktoś cię przecina, jak wchodzisz, to to już daje ci info dosłownie o pathingu enemy junglera, pod warunkiem, że on nie zrobi czegoś w stylu. Zacznie kuraki i pójdzie tak, invade z prio z bota, albo na przykład pójdzie tak, albo zacznie w tym lesie. Dopóki nie zrobi czegoś tego typu, to osiemdziesiąt procent standardowych pathingów junglerów jest zakryte przez ten ward. Więc to jakby okej, wtedy kiedy przeciwnik będzie wychodził z dżungli, to ty nie wiesz, gdzie on dokładnie jest, no bo twój ward zakłada, że ty go postawisz na przykład gdzieś tutaj, tej drugiej czterdzieści, jak mówiłeś, coś takiego. I wtedy być może zespotujesz go, jak wyjdzie z dżungli. Okej, jest to, wiadomo, to, to wydaje się prostsze, tylko że jeżeli masz tutaj jeden dwadzieścia ward i ty znasz jego pathing, to i tak mniej więcej wiesz, co on robi, czyli no, jeżeli by zrobił tak, to, to się go boisz przez chwilę od tej, a potem idziesz do tej strony, bo on musiał iść w górę. Jeżeli byś wiedział, że idzie do góry, to wiesz, że stoisz dołem i on nie może cię zgankować od góry. Niektóre czempiony mogą, ale to jest bardzo rzadkie, zwłaszcza teraz, kiedy mid jest taki szeroki po zmianach mapy, taki wielki. Samo to, że znasz pathing, to wiesz, w której, w którym mniej więcej momencie on wyjdzie z której strony i już grasz dookoła tego. Nie potrzebujesz widzieć go dosłownie na wardzie.
Stawiłem tego warda. E, trzymam się od dołu, bo wiem, że poszedł w górę, tak jak tutaj powiedziałeś.
Hmm, czyli na tym wardzie zespotowałeś, będzie od góry i ty stoisz tędy, tak? No.
Poszedł, tak. No i pytanie, jak teraz mój jungler też pathuje do góry, to czy to, co powiedziała, to założenie ma sens, czy jak się zachowywać?
To jest bardzo dobre pytanie, a odpowiedź brzmi: to zależy. Ale od czego zależy? Jeżeli masz wave'a bar- takiego, że przeciwnik jest przykuty, to nie ma żadnego powodu, żebyś ty nie stał górą, jeżeli ty masz tu junglera, bo zauważ, że jeżeli tu masz junglera, to nawet jeżeli tu jest też przeciwny jungler, no to on ci daje wizję, prawda? Bo powodem stania tu jest to, żeby być dalej od enemy junglera.
Mhm.
Czyli wtedy grasz tak jakby, żeby uniknąć ganka. A jeżeli stoisz tutaj, no to grasz w taki sposób, żeby zejść do junglerów, którzy by się bili. Więc wtedy jak najbardziej możesz grać górą, nie?
Okej.
Jest to, jest to jak najbardziej okej.
Okej.
Problem byłby wtedy, kiedy na przykład byś miał even wave'a, czyli gdzieś tutaj i ja zarówno ty, jak i przeciwnik ma move, a przegrywacie dwa v dwa.
Dobra, to
Wtedy może to nie być dobry pomysł, bo wtedy chcesz uniknąć dwa v dwa.
Jasne.
Wtedy nie chcesz forsować po prostu słabego dwa v dwa. Więc odpowiedź brzmi: to zależy, ale co do zasady, jeżeli masz prio, tak jak teraz na Qiyanę będziesz grał, będziesz miał prio, to jest pra- no niemożliwe nie mieć, to w takiej sytuacji nie ma żadnego powodu, że nawet jeżeli wiesz, że on będzie od góry, to jak masz tam swojego junglera, który wychodzi, to jak najbardziej stoisz i grasz do niego dwa na jeden po prostu forsując tu, jak Qiyana jest zapuszowana. Albo jeżeli on chce bronić kraba, to zabezpieczasz mu kraba.
Okej.
Więc to jest jak najbardziej spoko, nie? Tylko wtedy po prostu twoim celem jest granie wtedy tak jakby pod walkę na rzece, żeby dołączyć szybciej, a jak chcesz po prostu uniknąć ganka, nie dać się gankować, no to wtedy tak jak ja powiedziałem na początku. To jest inna sytuacja, bo twój jungler daje ci wizję naturalną. Czyli dlaczego się boisz, jakbyś miał wizję, od, jakbyś wiedział, że przeciwnik jest od góry, no to nie chcesz stać tu, no bo on ci dosłownie stąd rzuca spela.
Tak, tak.
No nie? I nie możesz wyjść. Wtedy chcesz stać tu. Ale kiedy by tu był twój jungler potem i ty masz tam wizję od junglera, bo on robi swoim ciałem wizję, no to nie ma powodu, żeby nie stać tu.
I i ja w ogóle nie pomyślałem, że przecież hej, twój teammate też daje wizję. To jest coś mega oczywistego, nie?
Mhm.
Y, ale na przykład do mnie dopiero niedawno dotarła taka myśl, też mega oczywista, że dżungla to jest takie trochę odbicie i przeciwny jungler jest mniej więcej na tym samym kampie co twój, w sensie jest w stanie odbić.
Tak, timerowo tak.
Nie, to tak.
O ile jeden z nich nie clearuje jakoś dużo wolniej, ale ta, ta, to dużo wolniej to jest dziesięć sekund albo piętnaście.
No. No.
Jakby nie ma czego, nie ma różnicy. Jungler, który robi najszybciej kampy, robi je w trzy dziesięć, nie? Kończy sobie full clear, zakładając optymistycznie. Jungler, który ma wolny clear i jeszcze go zjebał, skończy w trzy czterdzieści, trzy czterdzieści pięć, czyli ten rozjazd to jest może pół minuty między naprawdę skrajnością negatywną a skrajnością pozytywną. Rozumiesz? To jest maksymalnie pół minuty. Zwłaszcza teraz, kiedy junglerzy większość swojego damage'a na A O E kampach mają nie z maksymalizacji value spelli, tylko z tego Pokemona, który bije y, kampy, z itemka, nie? Więc to, to nie jest tak duży rozjazd, więc tak, patrząc na swojego junglera, możesz zobaczyć, czy przeciwnik jest, no przynajmniej jeden kamp maksymalnie ci się obsunie. Więc tak jest. Tylko masz taki piorun, to jaki jest sens auta, tego typu autoataku bez W? No bo ym, ten autoatak, oczywiście tutaj
On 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 mi się wydawał po prostu darmowy, ale czemu nie rzuciłem W, nie jestem w stanie ci od odpowiedzieć. To pewnie wynika z jakiegoś złego
y, autoatak nie jest darmowy, bo zgarniasz aggro creepów, przez co wave pushuje się szybciej.
Okej.
Patrz, tutaj te creepy, one teraz biją ciebie, a te creepy dalej biją te.
Mhm.
Czyli te nie damage'ują twojego wave'a, a te damage'ują przeciwny wave. Czyli to pushuje szybciej, bo dysproporcja damage'a występuje. Rozumiesz? Czyli w efekcie tego pushujesz szybciej.
A pewnie
Skoro pushujesz szybciej i twoje miniony dostają mniej damage'a, to przeciwnik ma mniej powodów, żeby podchodzić. Skoro ma mniej powodów, żeby podchodzić, to straci mniej H P, bo nie będzie podchodził. Rozumiesz?
No dobra, ale jak już, no właśnie, nie będzie podchodził, straci mniej H P. No ale jeżeli doprowadzę do sytuacji, że podchodzi, to chyba chcę go walnąć właśnie, żeby to H P stracił. I czy wtedy miniony nie...
Chcesz go walnąć, ale nie jednym autoatakiem.
Okej, chcę go walnąć, ale mocno.
Chcesz go walnąć albo z autoataku i W, albo z autoataku innego spela później, albo jeżeli miałbyś ery, to autoatak miałby większe znaczenie, bo twój autoatak jest negowany przez Doran's Shielda i przy większości czempionów Second Winda, chociaż on go nie ma.
Mhm. Dobra, czyli słaby autoatak, znaczy słaby damage nie ma sensu, jeżeli to zepsuje push. To
Kiedy wrzucisz tylko jeden autoatak, to przeciwnik najczęściej melee czempionem przytankuje go na Doran's Shielda Second Winda i wtedy, tak jakby ty nie zrobiłeś za wiele, a jednocześnie przyspieszasz push, co jest dla niego korzystne i też czasami dostaniesz ty damage od minionów przeciwnych.
No, znaczy
Zależy, gdzie, gdzie dokładnie walniesz, bo melee miniony ci nie powinny walnąć jakoś specjalnie, range prędzej, bo range po prostu wyślą ci kilka autoataków do ciebie naraz, nie? Jakbyś walnął go gdzieś tu, gdzieś tam w sytuacji wymyślonej, to range by cię walnęły i straciłbyś H P, prawda? Też. A jako range champion zazwyczaj masz mniejszy H P regen, więc twoje H P jest warte w pewnym sensie więcej niż przeciwnika, bo melee championy mają troszkę wyższy movement speed, troszkę wyższy H P regen, najczęściej.
Okej.
Jaka jest szansa, że Qiyana skontestuje na ciebie push do tego stopnia, że ty będziesz siedział pod towerem? Żadna.
No, minimalna, nie, nie ma czym.
No, żadna. I co to oznacza? To oznacza, że ty masz push zapeł- zapewniony matchupowo, prawda?
Mhm.
To po co jeszcze napieprzasz te miniony? Przypomnij sobie, co powiedziałem wcześniej. Jeżeli przeciwne padają szybciej, to nie zadają damage'a twoim, twoje nie są na low, więc ona nie ma po co podejść, bo nie ma last hita. Czyli ona też traci mniej damage'a. Związek przyczynowo-skutkowy jest taki. Bijesz te miniony, ona traci mniej H P. W skrócie. A wynika to z tego, że wtedy te tracą mniej H P, więc ona nie ma jak podchodzić, więc nie ma jak tracić.
Mhm.
Więc nie napieprzaj tych minionów.
Dobra.
Pozwól im się obijać, żeby twoje były na low i były na środku linii. Bo jak pushujesz, to ona nie ma po co podchodzić, to jest jeden. A dwa, że niedługo ta linia będzie bliżej jej towera, gdzie ciężej ci poke'ować, prawda? Bo jesteś głębiej, czyli nastawiasz się na all-in na drugim levelu, trzecim. Ciężej jest wtedy, ona ma bliżej towera, jest, więc nie możesz jej chase'ować z autoatakami. I ten autoatak, i ten autoatak jest słaby. I ten autoatak jest słaby, nie?
Wszystko do tej pory jest słabe. Na przykład ta Qiyana, zobacz, dlaczego ona w ogóle tu jest? Jaki jest powód Qiyany, żeby tu być? Ona mogłaby być tu i cieszyć się, że nie pada żaden minion. Ona dosłownie dostanie do, dostawę minionów pod towerem przez to, co robisz. Więc, więc to jest gameplay pod zero presji, bo Qiyana nie ma powodu, żeby podejść. Ma jednego miniona zaraz do podejścia i patrz, ona bije wave'a, ona powinna nie bić wave'a i czekać. Też zauważ, że kiedy te miniony padają, to ty jej nie bijesz. Mógłbyś na luzie ją bić. Jak już tak zrobiłeś, tak? To zobacz, w tym miejscu, kiedy dobijesz tego creepa, ty nie masz nic do dobicia, prawda? Jeszcze przez chwilę. Te miniony jeszcze nie są do dobicia przez chwilę. Jak ona tak się głupio porusza, że podchodzi, czemu teraz nie dostaje autoataków W, autoataków pioruna? Za chwilę dostaniesz level drugi szybciej. Przez to, co się dzieje teraz na wave'ie, dostaniesz drugi level szybciej. Więc nie ma opcji, że ona w ciebie wejdzie. Ona będzie miała level jeden, kiedy ty masz level dwa. Ale zobacz, zauważ, że mija pierwszy wave i ona ma sto, sto procent H P, mimo że napieprzała wave'a. Więc już widzimy problem bardzo duży, co nie?
Okej.
Patrz, to jest pierwszy twój trade, który jest jakkolwiek dobry. Bo zobacz, to jest świetny trade. A czy to nie mogłoby się stać już trzy razy? No trzy razy byś pioruna nie sprokował, bo ma cooldown, ale wiesz, o co chodzi. A wiesz, co byś sprokował? Ery byś sprokował <laughs> trzy razy. Dlatego mówię też o ery, nie? Ale nieważne, i tak byś wygrywał. I zobacz znowu, jak to się dzieje, że ona ma level jeden, ty masz level dwa i czy, czy ty liczysz creepy w ogóle? Kiedy ona ma level dwa? Ona ma level dwa za w cholerę długo, prawda? Jeszcze. Zobacz H P minionów.
Okej, no.
Czemu ona teraz nie dostaje masy damage'a z Q twojego nawet? E jest tylko do obrony. A po co się masz bronić, jak ciebie bronią miniony? Ty masz już obronę w postaci minionów. Jak ona wejdzie, to przegrywa. Ona umiera. Bo miniony jej zadadzą za dużo damage'a, więc jak ty stoisz blisko minionów, to nie potrzebujesz E do obrony. Yy, potrzebujesz damage'a w nią wrzucać. Więc dodałeś E, to jest słabe, ale nawet z E byś wygrywał dalej, a nie robisz jakby nic, nie?
Okej, to
Zobacz. Ten creep.
No, no bardzo, bardzo, bardzo kiepsko to wygląda, jak ktoś tak mówi. Wiesz, jak to mówisz, to się wydaje nagle mega oczywiste i aż nie wiem, jak to skomentować.
Nie, ale to, to nie jest żadna, żadna ujma, no bo ja też mówię lepiej niż gram, nie?
Mhm.
Tak jakby to nie jest żadna ujma, że ty tego nie robisz, bo jak zobaczysz na najlepszych graczy, to oni nie kontestują każdego creepa idealnie movementem, nie? To jest niemożliwe dla człowieka. Tylko jak ja ci tak to powiem, to ty zaczniesz na to zwracać giga uwagę, mam nadzieję, w następnej grze i wtedy będziesz coraz lepszy i lepszy. I, ale nigdy nie będziesz w tym idealny, bo taki mikro movement, że ty klikniesz troszeczkę źle, troszkę do tyłu, to się zdarza każdemu graczowi. I ja mam pozycję bardzo wygodną z mojego fotela, bardzo wygodnego, żeby to krytykować, kiedy wiadomo, że to w grze jest dużo trudniejsze. Więc to, to nie, nie masz tutaj żadnej ujmy dla ciebie. Po prostu chodzi o to, żebyś ty bił sobie do głowy, jak masz grać i próbował to robić. I teraz zobacz, tak samo ten screen. Zapauzowaliśmy, mamy wygodne fotele. Ja na pewno, ty mam nadzieję, że też. I zobacz na to. W tym momencie ty nie masz żadnego miniona do dobicia, ona ma tego do dobicia, tego i za chwilę tego. Wszystkie trzy powinny sprawić, że dostaje damage. Albo przynajmniej dwa. Rozumiesz? A zobacz, co się stanie. Podejrzewam, że nic, chociaż jeszcze nie widzieliśmy tego momentu gry. Chyba? Nic. Widzisz? Ona dostaje za nic. Jeżeli on... Masz tego nawet charma wziętego, jeżeli byś podszedł bliżej i ona by rzuciła się do przodu, to po pierwsze nawet bez charma przegrywa trade'a w minionach i oddajesz jej mocno i masz sekurowany push. A tak to zobacz, ona ma totalne, to jest totalna majówka tak zwana. Po prostu wakacje ma na ciebie, bo nic jej nie robisz. Ty nawet nie rzucasz w nią speli, masz full manę cały czas. Teraz zacząłeś wychodzić i rzucać spele, ale zauważ, w jakim momencie zaczynasz wychodzić i grać agro bardziej. Masz trzeci level i zaczynasz bardziej grać. Zobacz, to jest moment, kiedy zaczą- zrobiłeś pierwszy movement taki naprawdę do przodu, taki z jajami. Ale teraz jest trochę za późno na to. A wiesz, czemu jest teraz za późno? Bo przewaga minionów jest tak duża, że ona nie ma po co podchodzić.
Nie?
Bo tylko jeden twój minion padnie, zanim to skraszuje. A który inny minion ma paść? Nie padnie, więc ona mogłaby teraz iść tutaj, stanąć tutaj i odpisać koleżance na Facebooku. Bo Wave do niej przyjdzie. Więc teraz twoja presja jest zerowa, bo przyspieszyłeś push mocno. W sumie autoatakami, tak, bo spelli nawet nie rzucałeś jakoś specjalnie. Autoatakami zarówno w nią przyspieszyłeś push, jak i napieprzaniem wave'a bezmyślnie. I zobacz, teraz twoje trade'y nie mają sensu, bo ona nie ma żadnej presji, ona by, by nie musi nawet podejść. I to, ten timer teraz jest najważniejszy timer w matchupie na melee. Bo w tym timerze, jeżeli teraz jej nie zbijesz do poniżej pół H P, zaczynasz przegrywać na bounce. Dlaczego tak jest? No dlatego tak jest, że jeżeli ona będzie miała trzy spele, level trzeci i będzie miała dużo H P, to jej all-in, jej combo na trzy spele jest silniejszy niż twój all-in na trzy spele, jako range championa. Co prawda, wiadomo, Ahri jest takim asasynem range, no nie, to nie jest do końca control mage. Control magowie mają jeszcze gorzej pod tym względem, tacy typowi typu Orianna, Viktor i tak dalej. Albo as A D carry na midzie, jak grasz jakimś, nie wiem, Smolderem byś chciał poke'ować pod towerem na midzie grającym, co, cokolwiek. To wtedy masz jakby, no jeszcze gorzej, nie? I y, jeżeli ty teraz nie spokujesz jej pod tym towerem, to to się skończy na tym, że na bounce, jeżeli ona ma trzeci level i full H P, ona może ciebie próbować wchodzić i ona ma silniejszy all-in na levelu trzy niż ty.
A A nie s-
I ona wtedy wygra trade'a, ty już nie będziesz mógł podchodzić i ona na przykład dostanie recall albo dostanie move'a.
A na pewno jej nie spoke'uję, bo będę chciał postawić warda, jak już powiedziałem wcześniej.
O którym mówiliśmy.
Tak, czyli no, no dobra, bardzo dużo rzeczy jak na trzy minuty gry.
Ale te, te trzy minuty są najważniejsze, bo z tego wynika wszystko potem.
Mhm.
Bo już teraz Qiyana powinna mieć bardzo mało H P i ona tak naprawdę połowy tych creepów nie powinna dostać, bo co by się stało, gdybyś ty od początku zagrał dobrze? Ten wave by skraszował tak, jak crashuje, troszkę inaczej oczywiście, ale podobnie, a ona miałaby już dużo mniej H P. To by sprawiało, że jakby jeszcze dostała poke pod towerem, no to musi recallować i tracić expa i creepy i tepować od razu. I masz ty jak właśnie pójdziesz na spacer i postawisz tego warda, to znowu problem nie jest taki, że ten ward jest bezużyteczny, bo on może coś zobaczyć i mieć value. Problem jest taki, że twoja linia jest zintowana, jeżeli w tym momencie ją zostawisz. To jest to, o czym mówiliśmy na początku. Wracamy do tego samego. To jest całkowicie powtarzalna sekwencja, nie? Jakby rezultat jest całkowicie przewidywalny, że jeśli w tym momencie nie zbijesz jej dużo H P, to zaczynasz mieć problem na swojej linii. I zawsze tak będzie. Jeżeli grasz range championem, na, który nie jest totalnym lane bully, tak? Nie? Te takie championy, które totalnie cię cał, całe laning phase stompują, ale nimi też powinieneś oczywiście wtedy y, poke'ować pod towerem. Ale nimi to jeszcze byś to obrócił. Ale jak Ahri ma bardzo mały burst na początku z trzech spelli, bo ona nie ma dużo damage'a na trzech spellach, nie ma wave cleara, dopóki kilku punktów w Q nie doda. To zresztą się tyczy każdego range championa. Viktor musi dodać punkty w E, Orianna też musi dodać punkty i tak dalej, nie? Więc jakby większość championów potrzebuje kilku punktów w main spella, zanim ma realny wave clear. Jakby ci to porównuję, bo ty też grasz innymi championami, więc ci trochę to obrazuje, jak to wygląda. Ale zobacz, jak teraz ona dostała dużo minionów za darmo, no i to jest ten moment, kiedy powinna dostać dużo więcej damage'a.
No, ona w ogóle, ja dopiero, ja dopiero teraz widzę, że ona to ma więcej zdrowia, nie? Ja nie przez chwilę miała, więc przypał już po całości.
No tak, wynika to z tego, że ty dostajesz damage od creepów, a ona, tak jak mówię, ty masz bazowo niższy H P regen, ona ma Doran's Shielda, dużo melee championów będzie miało second winda, więc twój jeden autoatak za y, to, że ty dostaniesz damage od trzech tylnych minionów przed pierwszym recallem na samym początku gry, to jest dosłownie negatywny trade, że ty, ciebie outtradują miniony, rozumiesz? Dlatego, dlatego na przykład Ery naprawia sprawę, bo wtedy chociaż twój autoatak robi trochę więcej.
Tylko też, y, to akurat
No i teraz zobacz. Zauważ, że kiedy byś zaczął ją poke'ować tu, To ona jeszcze przez kilka minionów nie ma levela trzy, no nie? I dostaje już na wejściu poke i twoje cooldowny się odnawiają, nie wszystkie, ale jakiś cooldown się odnowi, zanim ona dobije te miniony, więc jeszcze wrzucisz drugą rotację spelli. No i oczywiście znowu autoataki, autoataki, jeszcze raz autoataki.
Pewnie nawet długo, bo <unintelligible>
I patrz, teraz ten ward, czy on ma jakieś value? Jakieś tam ma. Czy, czy ty sobie zintowałeś tym linię? Tak. No i zobacz, w tym momencie rzuciłeś w nią dwa spelki i patrz, to jest ten moment, kiedy jeżeli nie zrobiłeś dobrze, to ona zaczyna wygrywać. Dlaczego? Bo ona ma po swojej stronie więcej minionów. Co za tym idzie?
Hmm.
Na bounce ma więcej minionów. I teraz tak, co to robi? Po pierwsze ona ma szybciej level, to już widzisz, ma czwórkę do trójki, więc ona ma po pierwsze szybciej level, a po drugie ty nagle zaczynasz być zmuszony do decyzji, czy ty damage'ujesz ją, a wtedy ona może na pałę dokraszować i zrecallować, prawda? Może dopchać to do towera i dać recall i ma pozytywny recall, kiedy ty odpuszowujesz spod towera, ma proaktywny recall, albo jeżeli ty próbujesz bić wave'a, żeby nie dać jej recalla, to wtedy nie połkujesz jej, czyli znowu coś za coś.
Hmm.
Ona zmusza cię do decyzji, czy bijesz wave'a, czy ją, teraz na tym bounce.
Okej, nie
Natomiast jeżeli ona teraz by miała tyle H P, to to, że to jest bounce, zamiast być plusem dla niej, staje się minusem. Sytuacja jest słaba, bo wave wraca i zmusza cię do decyzji, czy ty bijesz wave'a i nie pozwalasz jej skraszować, czy bijesz ją, a wtedy ona na pałę crashuje, bo ty nie masz tyle damage'a, żeby ją zabić, jak ona próbuje dokraszować. Nie masz tyle. To jungler by musiał ją zabić, nie? Liczysz wtedy, że jungler przyjdzie. I zauważ, że ta sama sytuacja z wave'em, gdyby ona miała tyle H P, byłaby dla niej okropna. Teraz jest to dla niej pozytywne, ale to by było okropne, gdyby miała tyle H P. Dlaczego? Bo wtedy ona jest na combo, nie może dopuszować na pałę, a jednocześnie miniony podchodzą bardziej do ciebie i ty coraz bardziej, jakby jest coraz większa presja, bo miniony są coraz bardziej w głębi linii i ona musi się coraz bardziej wysuwać, żeby je dostawać. A jednocześnie ma tyle H P, że zaraz padnie. Więc ona się musi wysuwać, kiedy jest bardzo wystawiona na twoje combo, na junglera jeszcze bardziej i tak dalej. Albo w drugą stronę, jeżeli ona ma tyle H P, a ty kontestujesz wave'a, no to znowu pod towerem znowu będzie jej ciężko farmić, bo nie chce dostać kolejnego damage'a. Albo może dostać dive'a. Obecnie dive'y na midzie, tutaj jak jest otwarta mapa, są bardziej wykonalne. Albo na przykład ona musi dostać słaby recall, czyli ty ją dalej zapuszowujesz. Jak nie, jak nie chcesz pozwolić temu wracać, to równie dobrze możesz dalej ją zapuszowywać i wtedy ona na przykład tepuje pod tower, żeby zresetować się. Rozumiesz, o co chodzi?
Hmm.
I wymuszasz T P K, a potem ty używasz swojego T P K, yy, no, do czegoś innego, tak już nie wchodźmy w szczegóły. Też możesz do resetu, tylko lepszego, na przykład na twoich warunkach. Więc rozumiesz, o co chodzi, że na, ta sytuacja jest słaba dla ciebie, a gdybyś tylko wykonał sekwencję prawidłowo wcześniej, ta sytuacja byłaby dla ciebie wręcz bardzo dobra. Dokładnie z tym samym wave'em, po prostu chodzi o jej H P-ki. Ona musi stracić H P wcześniej. I patrz, teraz ty masz problem, bo co? Teraz tutaj, tutaj musisz odchudzić wave'a, żeby ona nie dokraszowała. Tu przydałoby się ją bić i co ty masz zrobić?